Bloki mieszkalne nie muszą być wcale nudne. Jak można w nietypowy sposób podejść do zaprojektowania wydawałoby się zwykłego tematu, bloku wielorodzinnego? Na przykład można zaproponować, by obiegały go dookoła balkony, zaproponować pełne balustrady i lekko zróżnicować ich wysunięcie, tak żeby z jednej strony ten balkon wystawał bardziej, a z drugiej strony mniej. Co wtedy uzyskujemy? Niby zwykły blok, ale wydaje się, że składa się on z wielu poprzesuwanych względem siebie białych, grubych płyt. I w ten sposób do tego zadania podeszli architekci z pracowni Mąka Sojka, tutaj na osiedlu Żoliborz Artystyczny w Warszawie. A jak można jeszcze podejść do tego tematu, by nie był on sztampowy, by był on nietypowy, ciekawy, awangardowy? Dzięki Dom Development wybraliśmy się, aby zobaczyć jedne z najciekawszych i najsłynniejszych osiedli wielorodzinnych na świecie, do Kopenhagi. Nie ma co ukrywać, to miasto to nie jest europejska mekka turystyczna. Ale oprócz drewniaków Dania oferuje także absolutnie fantastyczny skandynawski design i świetną architekturę. W tym odcinku pokażę Wam dwa niezwykłe osiedla, które zaprojektował ten pan, Bjarke Ingels, który na jednym z nich podpisał się takim skromnym portrecikiem. Pierwsze z tych osiedli nosi enigmatyczną nazwę VM. Nazwa wyjaśnia się, kiedy spojrzymy na osiedle z góry. Składa się ono z dwóch bloków, które w rzucie przypominają litery V i M. Ale dlaczego zdecydowano się na takie powyginane bloki? Czy nie można było po prostu zbudować dwóch prostopadłościanów jeden naprzeciwko drugiego? Można było. Ale pracownia BIG znana jest z tego, że nie lubi nudy i do każdego zadania stara się podchodzić w sposób nowatorski. I tak też było tutaj. To pogięcie budynków tworzy ciekawe przestrzenie pomiędzy nimi, a do tego wewnętrzne podwórko nie jest po prostu nudnym placykiem między dwoma długimi budynkami, ale otwiera się na dwie strony. Dzięki temu widok z każdego okna jest ciekawy. Oba budynki oferują mezonety, czyli dwukondygnacyjne mieszkania. Ale to nie są po prostu dwa różne budynki, jeden w kształcie litery V, a drugi w kształcie litery M. To są dwa bloki mieszkalne dwóch zupełnie różnych typów. Budynek V to galeriowiec, czyli taki blok, gdzie do mieszkań wchodzi się z zewnętrznego tarasiku galerii, z zewnętrznego balkonu, co ma być taką zewnętrzną, podniebną uliczką. To ma być przestrzeń, w której mieszkańcy się będą integrować. A zatem to będą jakby fronty tych dwukondygnacyjnych mieszkanek, tych małych domków powsadzanych w ten blok. No to skoro to są fronty, to coś musi być z tyłu. Zwykle w domku jednorodzinnym z przodu mamy jakiś reprezentacyjny placyk od ulicy, no tam to, co pokazujemy ludziom, którzy przechodzą przed naszym domem, a prywatna część, ogródek, jest z tyłu. I właśnie ten pomysł Bjarke Ingels postanowił zastosować w bloku. Zobaczmy zatem, jak wyglądają te ogródki.
No dobra, to są po prostu balkony. Ale tak jak VM to nie jest zwyczajne osiedle, tak samo to nie są zwyczajne balkony. Przede wszystkim mają bardzo dużą powierzchnię i bardzo daleko wystają przed elewację budynku. A jaki jest problem, kiedy projektujemy duży balkon? Im większy balkon, tym bardziej zacienia on mieszkania, które są poniżej. Jak tutaj wybrnął z tego problemu Bjarke Ingels? Zaprojektował balkony o bardzo nietypowym kształcie, trójkątne. Co to dało? Im dalej balkon wystaje przed elewację, tym jest mniejszy, a zatem tym mniejszy cień rzuca. One wszystkie są od strony południowej, dzięki czemu super się na nich wypoczywa i można zobaczyć, że wszyscy mieszkańcy urządzili sobie na nich właśnie takie miejsce do wypoczynku. Wyobraźmy sobie tę elewację bez tych balkonów. No cóż, po prostu blok z bardzo dużymi przeszkleniami. I to dowodzi właśnie, jak jeden sprawnie wymyślony detal może sprawić, że budynek ze zwykłego staje się absolutnie niezwykłym. I ten blok, po prostu blok mieszkalny, dzięki tym niezwykle dynamicznym balkonom, które nadają mu taką zadziorną, ostrą formę, wpisał się na stałe do kanonu duńskiej architektury współczesnej. Ale o ile w budynku V Bjarke Ingels mierzył się z balkonem, o tyle w budynku M zmierzył się z ikoną nowoczesności. Unité d'habitation Le Corbusiera.
Corbusierowska jednostka to właściwie dzielnica w pigułce. Wielki blok, którego charakterystyczną cechą są wąskie, dwukondygnacyjne mieszkania. Otaczają one z czterech stron biegnące na co trzecim piętrze korytarze.
Ten budynek to ma być taka jednostka marsylska 2.0 z jej zaletami, ale bez jej wad. Te zalety to oczywiście mezonety, czyli te dwukondygnacyjne mieszkania z przechodzącą przez całą ich wysokość jasną, przeszkloną przestrzenią dzienną. A wady? No cóż, jednostka to gigantyczny, monolityczny blok, takie bloczydło. Co zrobił Bjarke Ingels, żeby tego uniknąć? No właśnie, budynek ma kształt litery M, więc już samo to sprawia, że nie jest monolityczny, tylko rozbity na mniejsze fragmenty, które nie przytłaczają, tak jak ogromny prostopadłościan jednostki. Korytarze nie przechodzą przez całą długość budynku, tylko są połamane, bo powtarzają ten kształt litery M, a zatem składają się z krótszych, mniej nudnych części. No i mieszkania to nie jest stempel, który powtarza się identycznie na wszystkich kondygnacjach przez całą długość bloku, ale w obu tych blokach łącznie jest 225 mieszkań, aż 80 typów, a zatem są one zróżnicowane i względem wielkości, i planu. Osiedle VM to bardzo niezwykłe, ale jednak po prostu dwa bloki. Niedługo po jego ukończeniu Bjarke Ingels dostał kolejne zlecenie od tego samego inwestora na sąsiedniej działce. Miał ją zabudować tak, aby 2/3 to był garaż wielopoziomowy, a 1/3 blok mieszkalny. I znowu, można było zbudować garaż, a obok blok? Można było. Ale Bjarke Ingels postanowił podejść do tego tematu bardzo niestandardowo i żeby to zrobić, musiał właściwie wspiąć się na wyżyny swojej kreatywności.
Można nawet powiedzieć, że to osiedle to jego szczytowe osiągnięcie, ponieważ nie dość, że wygląda jak górski stok, to elewację pokrywa widok ośnieżonych szczytów.
Budynek ma 11 kondygnacji wysokości. Piętra garażu cofają się, tworząc opadającą w kierunku południowym płaszczyznę. To na nie zaprojektowano mieszkania. I oczywiście nie są to zwykłe mieszkania. Każde z nich ma kształt litery L, a pozostała wolna przestrzeń to malutki ogródek. W ten sposób na sztucznej górze na przedmieściu Kopenhagi pracownia BIG zaprojektowała osiedle domów atrialnych. Ale kopenhaska góra to nie tylko przewrotny pomysł na garaż i osiedle, ale także ciekawe detale.
Kiedy widziałem ten budynek pierwszy raz na zdjęciach, to wydawało mi się, że ta dolna część, ten garaż wielopoziomowy, jest obudowany szkłem, na którym nadrukowano albo które obklejono tym widokiem gór, tym charakterystycznym ornamentem. Ale teraz, kiedy tu jestem pierwszy raz i widzę to pierwszy raz na żywo, to widzę, że to jest zrobione pewnie dużo taniej, dużo sprytniej, a na pewno dużo bardziej elegancko. Ta obudowa garażu wielopoziomowego to jest po prostu zwykły zestaw perforowanych płyt metalowych. Ale ten sposób perforacji, to on zapewnia właśnie ten efekt takiego ornamentu, wymalowania tej elewacji. Po prostu niektóre dziurki są większe, a niektóre mniejsze. Tam, gdzie jest ich mniej i one są małe, no to ten jasny metal odbija światło, więc wydaje się, że to są te ośnieżone szczyty gór. Tam, gdzie dziury są większe i są bardzo gęsto, to widzimy ciemne wnętrza garażu, więc to jest to ciemne niebo. No cóż, to są góry, więc trzeba się na nie wspinać. Chodźmy.
Między masywem garażu a spoczywającą na nim cienką pierzynką mieszkań pozostawiono sporo pustej przestrzeni, w której dominują wielkie żelbetowe słupy. Dźwigają one kolorowe podniebienia stropów. Każde piętro mieszkań to inny kolor. W ten sposób szary, metalicznie chłodny z zewnątrz budynek we wnętrzu ożywa feerią barw, które zapowiadają przytulne ciepło drewnianych domków i ich oświetlonych południowym słońcem atriów.
Na dole 10 kondygnacji garażu wielopoziomowego. Na górze osiedle domów atrialnych. W tej realizacji Bjarke Ingels postanowił połączyć, zdawałoby się, przeciwstawne żywioły. Podmiejski sposób życia i wielkomiejską gęstość zabudowy. A gdybyście wy mieli przeprowadzić się do Kopenhagi, to w którym z tych osiedli wolelibyście zamieszkać? Kandydat numer 1 nosi zadziornego jeżyka. Kandydatka numer 2 to góra lodowa, ale z przytulnym wnętrzem. Daj znać w komentarzu, kliknij poniżej, aby zobaczyć film o zaletach i wadach mieszkania w bloku i domu jednorodzinnym. I koniecznie subskrybuj ten kanał, klikając tutaj. Dzięki i do zobaczenia.